Skąd wzięła się nazwa liczby pi?
Naprawdę pochodzi od greckiego słowa perimetron lub periferia, obwód, obrzeże. Symbol pi wprowadził walijski matematyk William Jones już w 1706 roku. Jej dokładnej wartości nikt nie jest w stanie spamiętać.
Co warto wiedzieć o liczbie pi?
Liczba pi jest liczbą niewymierną, której rozwinięcie dziesiętne jest nieskończone i nieokresowe. To znaczy, że miejsc po przecinku jest nieskończenie wiele i nie ma reguły w pojawieniu się kolejnych cyfr po przecinku.
Kto wymyślił liczbę pi?
To oznaczenie pojawiło się w roku 1706 w rozprawie angielskiego matematyka Williama Jonesa pod tytułem Nowe wprowadzenie do matematyki. Weszło do powszechnego użytku, gdy zaczął je stosować od 1736 roku słynny matematyk Leonard Euler. Liczba pi znana jest również jako Ludolfina.
O co chodzi z liczbą pi?
Symbol liczby pi został pierwszy raz użyty w 1706 roku. Jest to pierwsza litera greckiego słowa perimetron, co oznacza obwód. Liczba pi zgodnie z matematyczną definicją to stosunek obwodu koła do jego średnicy. Zapisywana jest w postaci symbolu pi. Jest liczbą niewymierną i przestępną.
Ile jest cyfr w liczbie pi?
Ile cyfr po przecinku ma liczba pi? Nieskończenie wiele. Najwięcej cyfr wyliczył anonimowy japoński programista. 8 października 2014 roku zakończył komputerowe obliczenia, w których wyliczył aż 13,3 biliona cyfr dziesiętnego rozwinięcia pi.
Dlaczego pi to Ludolfina?
Mało kto wie, że przez pewien czas liczbę pi nazywano Ludolfiną, na cześć Ludolfa van Kuelena, który obliczył ją z dokładnością do 35 miejsca po przecinku.
Kiedy powstała liczba pi?
Jako pierwszy wartość liczby pi z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku obliczył najprawdopodobniej Archimedes w III wieku przed naszą erą. Jednak odkryli ją ci, którzy wymyślili koło, czyli Sumerowie. Informacje o pi znajdują się też w Piśmie Świętym, bo liczba ta pojawia się przy okazji budowy świątyni Salomona.
Ile wynosi liczba pi według Biblii?
Czytamy w niej: później stworzył morze z roztopionego metalu o długości 10 łokci od brzegu do brzegu, było idealnie okrągłe o wysokości 5 metrów i nić o długości 30 łokci opasywała je naokoło. Z podanych w tym tekście danych wynika, że według Biblii wartość pi wynosiła 3.
W jakiej jednostce jest liczba pi?
W praktyce korzysta się z przybliżonych wartości 3,14, rzadziej z przybliżeń dokładniejszych 3,141593 albo w postaci ułamków zwykłych, np. 22 siódme lub 355 113. Liczba pi jest stałą matematyczną, która pojawia się w wielu działaniach matematyki i fizyki.
Kto dostał Nagrodę Nobla za liczbę pi?
Dokładnie 14 marca obchodzimy święto zwane Dniem Liczby Pi. Jednocześnie tego dnia 1879 roku urodził się jeden z najwybitniejszych fizyków, zdobywca Nagrody Nobla, Albert Einstein.
Gdzie stosuje się liczbę pi?
Z liczby pi korzystamy m.in. w geometrii podczas obliczania wzorów. Korzystamy z niej w analizie matematycznej, teorii liczby pi czy w rachunku prawdopodobieństwa, a nawet w teorii grawitacji Einsteina.
Jak Archimedes obliczył pi?
Archimedes, który zajmował się tym zagadnieniem w III wieku przed naszą erą, wyznaczył długość obwodu dwóch 96 kątów foremnych, jednego opisanego na okręgu, a drugiego wpisanego w ten okrąg, po czym określił liczbę pi jako średnią z tych dwóch długości.
Jaka jest ostatnia liczba liczby pi?
Liczba pi. Pi równa się 3,141592, 653 589, 793 238, 462 643, 383 279, 502 884, 197 169, 399 375, 105 820 i tak dalej. Jest liczbą niewymierną, co oznacza, że nie może być zapisana jako iloraz dwóch liczb całkowitych. Nie da się jej zapisać za pomocą ułamka zwykłego. Określa stosunek długości okręgu, obwodu koła, do długości jego średnicy.
Dlaczego obchodzimy Dzień Liczby Pi?
Datę święta wybrano na 14 marca z powodu skojarzenia z pierwszymi cyframi rozszerzenia dziesiętnego liczby pi, jako że data 14 marca zapisywana jest w USA jako 3.14. Pierwsze obchody tego dnia miały miejsce w 1988 roku w Muzeum Nauki w USA.
Dziękujemy za wysłuchanie informacji na temat liczby pi.
Do widzenia!